Tak przyciągam pieniądze, że nawet się dziesięć groszy w bucie pokazało. Jest taka piękna pogoda. A ja idę do Pepco kupić sobie większy kubek i jeszcze właśnie zrobić prezent dla mamy, bo wczoraj mówiła, że przydałby się jej nowy kubek, więc idę sobie przy okazji kupić, bo w tym, którym piję kawę, on jest po prostu za mały. Ciężko się w nim pije. Więc tak wygląda mój kubek aktualnie, no jest mały. A ten elegancki, no. Zmieści się, myślę, patrząc na te kubki, tak jeden trzy raza więcej, bo ten kubek też jest taki, że ma takie zakrąglenia, a tutaj jest taki elegancki. No i tutaj drugi jako gifcik. Razem mi wyszło za to niedrogo, bo cztery sześćdziesiąt. Więc przesypuję kawę stąd tutaj, ale najpierw go muszę w sumie umyć. Sypuję kawę, robię sobie ją, idę wypić wodę, jakieś trzy szklanki pod rząd, żeby mój żołądek przestał dawać o sobie znać, że jest głodny i zabieram się do pracy. Więc miłego, produktywnego dnia Ci życzę. Zaczął się już maj, prawie połowa roku. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś zadowolony z tego roku. Czy patrząc na styczeń, na twoje postanowienie noworoczne, czy dalej te postanowienia kontynuujesz? Czy dalej z tym wszystkim idziesz do przodu? Zadaj sobie to pytanie. Jeżeli nie, to cóż, czas wrócić do pracy. Czas zrozumieć, że nasz mózg jest zaprogramowany do autodestrukcji. Więc jeżeli nie rozwijasz się, jeżeli nie robisz cały czas czegoś lepiej, to po prostu się zwijasz. Jak to Tony Robbins powiedział. Ten, kto się nie rozwija, po jakimś czasie się zwija. Więc niezależnie, czy to jest oklepane, czy nie, jest to fakt i to jest najważniejsze. Zatem lecimy. <laughs> Pamiętajcie, to jest mega tip teraz. Jak wstajecie, to to, że mówiono wam i mi, że śniadanie jest mega ważne, troszkę jest nie do końca sprecyzowane, bo owszem, śniadanie jest ważne, ale nie jest konieczne, nawet nie jest wskazane, żeby robić je pół godziny, godzinę po wstaniu. Bo przez pierwsze pół godziny, godzinę organizm najpierw potrzebuje wody, bo pamiętajcie, że wasz organizm jest w sześćdziesięciu procentach stworzony z wody. Więc jeżeli nie uzupełnicie tej wody, jeżeli zjecie, no to od samego początku zmuszacie organizm do korzystania z po prostu waszej energii, żeby to wszystko zmielić, żeby po prostu wycisnąć tą wodę. Więc jak wstajecie, to parę kubków wody, ogólnie wstajecie od razu kubek wo- wody, potem po prostu drugi, trzeci, żeby wypić tej wody naprawdę sporo, nie? Żeby nawet wypić litr czy półtora, bo na przykład tak jak macie czasami jak ja, pewne się pocicie w nocy, to oznacza, że wasz organizm podwyższa temperaturę, aby po prostu te wszystkie toksyny wypocić. Tak samo jak jesteście chorzy, zobaczcie, jak się zachowuje wasz organizm. Podwyższa waszą temperaturę, aby te toksyny, bakterie wypocić. W nocy często jest tak samo, ja dzisiaj tak miałem, no i czuję, że po prostu mój żołądek odzywa się, ale to jest też trochę, taki trochę fake żołądka, bo on się odzywa i mówi: Kuba, idź zjedz, bo jesteś głodny, ale nie do końca tak jest. On mówi: Kuba, napij się wody i nie jednej szklanki, tylko drugiej, trzeciej, czwartej, piątej, aby po prostu e, przywrócić mu działanie. Więc to jest tip. Te wszystkie tipy, które tutaj przekazuję, są mega ważne i to nie są tipy, które ja e, Gdzieś tam usłyszałem i ich nie sprawdziłem, bo ja mam zasadę, że jeżeli coś w ogóle przekażę, to jak coś gdzieś się dowiem, najpierw to sprawdzam na sobie, potem to przekazuję. Na mnie to działa. Jeżeli masz piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat, ja nie jestem wcale starszy od ciebie, ja mam dwadzieścia dwa lata dopiero. W tym roku za miesiąc skończę dwadzieścia trzy lata, więc jesteśmy, można powiedzieć, w bardzo podobnym wieku. Różnica między nami jest taka, że ja mam większy po prostu bagaż doświadczeń, większą wiedzę, bo ją po prostu zdobyłem przez praktykę i przez ten czas, który upłynął. Natomiast dzięki temu, że ja ci takie treści przekazuję, daję ci teraz takie tipy, to ty w wieku piętnastu lat już możesz to wszystko aplikować i w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat być o wiele wyżej niż ja jestem w tym momencie. Więc to jest taki tip, ja lecę do łazienki i piję dalej wodę i lecimy. Właśnie byłem na siłowni, pierwszy raz tutaj na stoku obok mnie, na adrenalinie. No i muszę powiedzieć, że mega mi się podoba.